Hej, czy witajcie was bardzo serdecznie, jestem dzisiaj troszeczkę chory, ale nagrałem The Foresta, chociaż mało osób go chciało. Nie no, żartuję, ale musicie zrozumieć, dzisiaj nie chcę się żalić i tak dalej, tylko że troszeczkę mam gorzej z gardłem i ten odcinek będzie troszeczkę mniej obrobiony, ponieważ nie mam siły na to. I co wam dzisiaj chciałem przedstawić? The Forest, jak wiecie, jest mało rozbudowaną grą. Jest to alfa, dopiero się zaczyna, jest to bodajże alfa 28C. No teraz na niej gram i wyszły mody i to jest najlepszy, mogę to powiedzieć najlepszy, ponieważ jest, w ogóle ich nie ma praktycznie do The Foresta modów, ale jest to jeden z najlepszych modów właśnie do tej gry, ponieważ daje wam cheaty. Wiem, że to troszeczkę tak zabrzmi dziwnie, ale te cheaty zaraz wam powiem, w jakich sytuacjach się wam przydadzą. Nie jestem graczem, który gra na cheatach, tak, bo nie po to są cheaty, tylko właśnie po takie rzeczy, gdy na przykład wchodzi nowy update, nie możecie włączyć save'a, to możecie go sobie odbudować, zaraz wam pokażę jak. Co dodaje ten mod, jest to F1. Tu macie całą konsolę cheatów, jest to ogromne ułatwienie. Mam nadzieję, że nie będziecie używali tych cheatów, ja tylko wam to pokazuję jako możliwość, tak? I co jest fajnego w tej konsoli, bo nie można tego też nazwać do końca cheatami. Otóż możemy tu sobie na przykład dodać speed i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. I zobaczcie, jak to działa. Oczywiście F1 sobie wyłączamy to i jak my szybko popylamy po tej całej mapie. No ale to nie jest wszystko. Ja sobie oczywiście włączę tutaj God Mode'a, czyli jestem nieśmiertelny w tym momencie. No i teraz sobie możemy włączyć Jump Power na maksymalną moc. I co nam to daje? No jak widzicie, to. I to jest przemieszczanie się z ogromną prędkością, więc na przykład jeżeli nam się wyłączył save, właśnie możemy do tamtego miejsca, gdzie się kiedyś budowaliśmy, do tego miejsca bardzo szybko dojść. Wiem, to jest śmieszne słowo i tak dalej. Mamy tutaj takie coś jak Insta Build i to jest mega właśnie opcja a propos tych rzeczy, że na przykład się skraszował na save, zrobiliśmy mega, mega dużo, mamy frustrację, bo ile my robiliśmy nad tą grą, my god, i znowu muszę coś nowego budować. Otóż daję wam właśnie to, że weźmy sobie B oczywiście i damy sobie blueprinta jakiegoś i na przykład dajmy sobie powiedzmy alpinistyczny domek na drzewie. Niech tak będzie, więc sobie tu gdzieś podskoczymy oczywiście dzięki temu, że mamy tutaj wyskok wyższy i że mamy większą prędkość, możemy sobie dalej i szybciej dojść w jakieś tam miejsce, tak? No i chcemy sobie tutaj postawić powiedzmy, nie wiem, gdzieś tu ten domek, klikamy E, no i co teraz podchodzimy do tego domku i klikamy F. Dzięki temu od razu nam się zbuduje nasz domek. To jest właśnie mega sprawa, gdy nam się skraszują save'y, ponieważ możemy w bardzo szybki sposób nasz ten save odbudować i grać, grać, grać dalej, więc to jest super sprawa. Jedną rzecz, którą wam chciałem pokazać, to jest to, że jeżeli zbudujemy taką wieżę, jak mam tutaj, która jest w ogóle na maksymalnym możliwej wysokości i najwięcej drewna potrzebuje. O, jest gazebo, no i właśnie jeżeli sobie ustawimy nasze gazebo, tak, mogę to tak nazwać, na maksymalnej wysokości, czyli gdzieś tutaj, to musimy aż dwa razy kliknąć, żeby nam się to zbudowało, bo zobaczcie, ile to drewna potrzebuje. To jest taka mała ciekawostka, którą wam dzisiaj dam. Czyli dwa razy klikamy F, no i nasza wieża jest postawiona. No przyznajcie, że możemy zrobić naprawdę fajny, fajny zamek w tym momencie. I dzięki temu modowi właśnie możecie zrobić takie, takie super rzeczy i zaoszczędzić wiele, wiele czasu na odbudowę waszego domu, czy na przykład na zbudowanie pięknych tutaj miejsc. Tak? Maksymalna ilość drzew, nie musimy po nich zbiegać i instakill, czyli zabijamy na raz. Zmienić czas. O co tutaj chodzi? To jest mega rzecz na cinematyki, tak? Czyli że Mamy to, jak widzicie, czas nam upływa bardzo, bardzo szybko. Jeżeli bym wam mógł teraz nagrać takiego cinematica, zaraz wam pokażę, o co tutaj chodzi. Następną rzeczą jest to, że możemy tutaj sobie ten time zmieniać, czyli możemy na przykład włączyć do tego miejsca, zwolnić ten czas, przewinąć w taki sposób, to jest jeszcze szybszą sprawą, jak widzicie. No ale my sobie włożymy dzień, tak, bo będziecie ciężej widzieli na tym. I to, co każdego gracza wkurzało, czyli ciemności w jaskiniach, których praktycznie nie da się nic zobaczyć, a to jest masakra na YouTubie. Jeżeli macie jakiegoś YouTubera, to po prostu podeślijcie im tego moda, już nie musicie mojego filmiku podsyłać. Jeżeli dany YouTuber ma problemy z właśnie światłem w jaskiniach, wystarczy, że sobie pobierze tego moda, ale wszystko jest w deskrypcji. No i po prostu sobie tutaj podkoloryzuję, powiększę światło w jaskiniach, co jest mega rzeczą dla oglądającego, ponieważ oglądający, jak sam oglądam odcinki z The Foresta, czy to u Isamu, czy to u Reziego, czy to u innych youtuberów, bardzo mnie wkurza to, że jest tak ciemno w jaskiniach. I to jest solucja a propos właśnie tej ciemności w jaskiniach, co mnie bardzo, bardzo ucieszyło. Teraz wam tego nie pokażę, bo nie chce mi się iść do jaskini. Mamy tutaj też zmianę pogody, czyli możemy sobie włączyć ładną pogodę, po prostu możemy sobie włączyć też deszcz, jak widzicie, wszystko tutaj działa. Tutaj możemy sobie zmniejszyć życie, możemy sobie inne rzeczy dodać, tylko ja jestem na God Mode, więc to się będzie na razie właśnie, widzicie, bugowało. Jeżeli sobie tego God Mode'a wyłączę, to po prostu to będzie mi działało i na przykład, nie wiem, możemy zrobić jakiś cinematic, że o je, zero życia, praktycznie umieramy i tak dalej. I Other, co mi się najbardziej spodobało w tym modzie, ponieważ teraz możecie zobaczyć, jak wygląda nasza postać. Dokładnie, to jest <laughs> ciekawsza rzecz, ponieważ jak widzicie, wy macie cień głowy, ale wasza postać niestety go nie ma i tak wygląda właśnie wasza postać. Jak was by ciekawiło, to tak wygląda wasza postać. Możecie jeszcze wyłączyć czas, żeby wszystko, nawet ten ptak, który tutaj leci, to jest też w ogóle mega sprawa. Możecie go sobie tutaj sfilmować, ja zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie. No i mamy coś takiego jak jeszcze Fly Mode, tego wam nie pokazywałem, razem z no clipem, czyli że możemy przenikać przez obiekty. A tak wyglądają nasze góry od góry, <laughs> można tak powiedzieć, chyba można, więc no kurde, mega sprawa. Całą mapę widzicie w tym momencie, to jest taka wielka, wielka wyspa. Mówiłem wam wcześniej, że nie pokażę wam tego, jak się zmienia ten Cave Light, ale właśnie wam pokażę, jak normalnie wygląda Cave Light. Tak, nic nie widać praktycznie, a na filmikach na YouTube będzie to taka sprawa mega, jeżeli ktoś zrobi tak, ponieważ teraz widać praktycznie wszystko. Znaczy aż tak to psuje klimat, nie, ale zmniejszmy sobie gdzieś tak, nie wiem, do połowy, do takiego stopnia, czy nawet do takiego stopnia i już jest o wiele lepiej. To był taki odcinek właśnie pokazujący, że do The Foresta już powstają mody, ale nie jest ich zbyt dużo. Może niedługo przedstawię wam kolejne. Ja tymczasem idę spać, ponieważ no niezbyt się czuję. Ja dzisiaj się wam poświęciłem, mam nadzieję, że wy na dole tam dacie łapkę w górę, oczywiście też się troszeczkę poświęcicie, tę minutę przeznaczycie na to, czy tam, no nie wiem, 5 sekund, nie wiem ile dajecie. Subskrybujcie oczywiście po więcej modów. Na razie.